10 najpiękniejszych zamków. Druga edycja. Numer 10. Toruń także ma swój zamek. Jego gmach zaczęto wznosić w połowie XIII wieku. Zamek od 1454 roku nie pełnił żadnej istotnej roli. Jednak gdy Torunianie rozpoczęli oblężenie zamku, urzędujący tu komtur oddał zamek, a ten został zburzony. Rozpoczęła się wojna trzynastoletnia między zakonem krzyżackim a państwem polskim. Pozostałości toruńskiego zamku zostały dopiero po kilku wiekach wydobyte z podziemi w 1961 roku. Ruiny znajdują się między Starym i Nowym Miastem i są trwale zabezpieczone. Numer 9. Malowniczo usytuowany na nadrzecznym wzgórzu zamek w Golubiu Dobrzyniu zaczęli wznosić Krzyżacy po 1293 roku, a ceglana warownia początkowo była zarówno siedzibą komtura, jak i twierdzą strzegącą granicy pomiędzy państwem krzyżackim a Polską. Zapewniała także bezpieczeństwo rzecznej przeprawy przez Drwęcę. Z czasem zamek utracił swe militarne znaczenie. W XVII wieku był on siedzibą królewny Anny Wazówny, która przekształciła go w renesansową rezydencję. Dziś zamek jest miejscem rozgrywania popularnych turniejów rycerskich, a najsłynniejszy odbywa się co roku w lipcu. Odbywają się tutaj również konkursy krasomówcze oraz bale sylwestrowe, na których ukazuje się duch Anny Wazówny. Zamek obecnie udostępniony jest dla ruchu turystycznego. Spacer rozpoczyna się na otoczonym krużgankiem dziedzińcu i dalej wiedzie przez przestronne piwnice, pełniące niegdyś funkcję spiżarni. W jednej z sal na parterze prezentowana jest wystawa etnograficzna z eksponatami z okolic Golubia Dobrzynia. W dalszej kolejności ogląda się komorę paleniskową, za pomocą której ogrzewano pomieszczenia zamkowe. Stąd przechodzi się do pomieszczenia służącego niegdyś rzekomo za izbę tortur. Z dziedzińca na wyższe piętra prowadzą tzw. końskie schody, którymi rycerze wjeżdżali konno prosto do komnat. Do zwiedzania udostępniona jest także izba pokutnicza, loch głodowy, refektarz, kaplica oraz kapitularz. Zamkowe muzeum czynne jest codziennie. Zwiedzanie odbywa się w towarzystwie miejscowego przewodnika. Na zamku znajdują się także miejsca noclegowe oraz restauracja. Nieduża odległość od Torunia, bo około 40 km, sprawia, że łatwo tu dotrzeć własnym samochodem, a nawet rowerem. Wygodny dojazd z Torunia zapewniają również liczne połączenia autobusowe. Numer 8. Zamek w Bobolicach. Położony jest na malowniczym skalistym wzgórzu zamek w Bobolicach to jedna z bardziej znanych warowni leżących na szlaku Orlich Gniazd w środkowej części Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej. Dzieli go niespełna pół godziny spaceru od bliźniaczej twierdzy w Mirowie.
Sieć szlaków turystycznych umożliwia także dłuższe wędrówki w rejon Skał Kroczyckich i Rzędkowickich oraz w inne atrakcyjne zakątki Jury. Zamek stanowi ciekawy przykład budowli, która po wiekach bycia ruiną została odbudowana w czasach obecnych. Numer 7. Zamek w Kwidzynie. Wzniesiony z cegły na granitowych fundamentach był podpiwniczony. Powstawał etapami w ciągu całego XIV wieku i tworzył kwadrat o boku około 44 metrów. Dziedziniec zamkowy miał wymiary 12,80 na 16 metrów i z trzech stron od południa, zachodu i północy posiadał dwukondygnacyjne krużganki służące jako korytarze. W trakcie budowy koncepcja architektoniczna uległa zmianie. Dokładnie daty rozpoczęcia i zakończenia wznoszenia zamku nie są dziś możliwe do określenia. Skrzydła zamku, z których jako pierwsze powstało wschodnie, następnie kolejno południowe, zachodnie i północne, miały po 5-6 kondygnacji i kryte były dwuspadowym dachem. Elewacja zewnętrzna posiadała ostrołukowe, różnej wielkości blendy, okna i okienka strzelnicze. Nad biegnącym dookoła maswerkowym fryzem widoczne są okienka strzelnicze ganku obronnego. Znajduje się tu brama wjazdowa, zwana zimną, umieszczona w bogato profilowanej niszy bramowej o dekoracyjnym układzie cegieł. W niszy zwieńczonej łukiem gotyckim widoczna jest prowadnica dawnej kraty obronnej. Wchodząc na dziedziniec zamkowy, kierujemy się na taras widokowy, z którego można obserwować panoramę Doliny Wisły. Stoją tu też dwie armaty z 1861 i 63 roku zdobyte przez Prusy w wojnie z Francją w latach 1870 i 71. W średniowieczu piwnice i przyziemie zamku mieściły m.in. kuchnię, spiżarnię, palenisko centralnego ogrzewania oraz pomieszczenia dla służby. Na pierwszym piętrze w skrzydle północnym mieścił się refektarz zimowy, czyli jadalnia, z unikalnym sklepieniem palmowym, z promieniście odchodzącymi żebrami. Była tu też kaplica i mieszkanie proboszcza. W części zachodniej usytuowano sypialnię. W nieistniejącym dziś skrzydle wschodnim mieścił się szpitalik. W przyziemiu w latach 70. i 80. XX wieku czynna była kawiarnia zamkowa. Skrzydło południowe mieściło refektarz letni i salę posiedzeń. Większość pomieszczeń posiadała sklepienia gwiaździste. Celem podróży wielu turystów zafascynowanych zamkiem w Kwidzynie jest najdłuższe w Europie średniowieczne gdanisko, które pełniło funkcję wieży ustępowej. Numer 6. Zamek Książąt Pomorskich w Szczecinie. Zamek Książąt Pomorskich to jedna z największych instytucji kultury Szczecina o ponadregionalnym znaczeniu, realizująca szeroki program upowszechniania kultury w Szczecinie i województwie.
Zamek przygotowuje i organizuje koncerty, przedstawienia teatralne i kabaretowe, wystawy, projekcje filmowe, konferencje oraz spotkania naukowe i popularno-naukowe, w tym dotyczące upowszechniania wiedzy o dziejach Pomorza Zachodniego. Stałymi propozycjami są m.in. wiosenne koncerty gitarowe, niedzielne koncerty południowe, koncerty kameralne i okolicznościowe oraz liczne imprezy w ramach Zamkowego Lata Artystycznego, w tym plenerowe widowiska historyczno-artystyczne, takie jak Noc Kupały, czyli tradycyjne obchody przesilenia letniego, czy festiwal Spotkanie Kultur. Od kilku lat dużym uznaniem wśród mieszkańców Szczecina cieszy się organizowany każdorazowo w grudniu jarmark bożonarodzeniowy. Dzięki kontaktom utrzymywanym z polskimi i zagranicznymi muzeami, archiwami, galeriami sztuki oraz środowiskami twórczymi, prezentowane w zamku wystawy są okazją do obejrzenia dzieł najwybitniejszych twórców oraz wyjątkowych kolekcji z kraju i zagranicy. Między innymi prezentacje malarstwa polskiego i europejskiego, wystawy sztuki dawnej i współczesnej, wystawy fotograficzne i historyczne. Ważnym elementem składowym Zamku Książąt Pomorskich jest edukacja artystyczna oraz przeglądy ruchu amatorskiego na szczeblu powiatowym i wojewódzkim. W strukturze zamku działa Teatr Piwnica przy Krypcie, najmniejsza w Szczecinie scena zawodowa. Wyjątkowy klimat teatru tworzą kameralne gotyckie wnętrza zamkowych podziemi. W zamku funkcjonuje także Zachodniopomorski Fundusz Filmowy Pomerania Film, wspierający produkcje filmowe związane z województwem zachodniopomorskim oraz kameralne Kino Zamek, promujące ambitne produkcje filmowo-polskie i europejskie. Numer 5. Zamek Lubomirskich i Potockich w Łańcucie to bez wątpienia jedna z najpiękniejszych rezydencji magnackich w kraju. Szczęśliwie ocalały od zniszczeń i rabunku stanowi namacalny dowód świetności dawnych polskich rodów, ich fantazji, przedsiębiorczości i umiłowania sztuki. Od zawsze rozbrzmiewał muzyką i tętentem koni. Dziś po koniach zostały imponujące wozownie, a muzyka trwa nadal dzięki rozpropagowanemu przez zmarłego już Bogusława Kaczyńskiego muzycznemu festiwalowi w Łańcucie. Łańcut należał kolejno do Pileckich, Stadnickich, Lubomirskich i Potockich. Obecny zamek postawił Stanisław Lubomirski w latach 1629-1642 w modnej ówcześnie formule Palazzo in Fortezza, czyli budynku mieszkalnego z wieżami i fortyfikacjami. W drugiej połowie XVIII wieku Izabela Lubomirska z Czartoryskich przekształciła go w wystawny zespół pałacowo-parkowy.
Wnętrza wypełniły dzieła sztuki, a wybitni artyści nie tylko bywali, ale też tworzyli w Łańcucie. Przełom XIX i XX wieku to kolejna znacząca przebudowa. Instalacje wodne i elektryczne, bogate wnętrza, elewacja w stylu neobaroku francuskiego, ogród włoski, oranżeria, ogród różany. Łańcut stał się jedną z najbardziej luksusowych rezydencji w Europie. Bywali tu m.in. rumuński król Ferdynand i Jerzy, książę Kentu. Odbywały się liczne przyjęcia i słynne rozgrywki w polo. W czasie wojny zamek nie ucierpiał. Większość dóbr ocalała wywieziona przez właścicieli na zachód, dlatego obecnie stanowi on obiekt muzealny wysokiej wartości. Zaliczany jest do grona pomników historii zabytków o szczególnym znaczeniu dla kultury Polski. Współcześnie na terenie obiektu prowadzona jest działalność edukacyjna. Odbywają się wspomniane już festiwale muzyczne. Mają miejsce wystawy tematyczne stałe i czasowe. Warto zarezerwować sobie odpowiednio dużo czasu, by niespiesznie przespacerować w filcowych kapciach po inkrustowanych drewnianych podłogach, poczuć klimat i rozsmakować się w detalach udostępnionych do zwiedzania obiektów, wnętrzach zamku, stajniach, wozowni, oranżerii, storczykarni i parku. Numer 4. Zamek Krzyżtopór. Zamek Krzyżtopór w Ujeździe, ruiny ogromnej, monumentalnej, ufortyfikowanej rezydencji magnackiej Ossolińskich z XVII wieku, położone w niewielkiej wiosce o nazwie Ujazd na Wyżynie Sandomierskiej. Wieś Ujazd po raz pierwszy wzmiankowana była w starych dokumentach klasztornych w latach 1174 oraz 1176. Dotyczyły one uposażenia klasztoru w Jędrzejowie. Kolejna wzmianka w dokumentach pochodząca z 1210 roku dotyczyła odnowienia przywilejów klasztoru. W XV wieku Ujazd przeszedł na własność rodu Oleśnickich herbu Dębno, a w XVI wieku należał do rodu Zborowskich. Od 1584 roku stał się własnością rodu Ossolińskich. W 1619 roku Zbigniew Ossoliński przekazał Ujazd swojemu synowi Krzysztofowi Ossolińskiemu. Inicjatorem budowy zamku w Ujeździe był starosta stopnicki, podkomorzy, a później wojewoda sandomierski Krzysztof Ossoliński. Jego zamierzeniem była budowa wspaniałej rezydencji, która swoim rozmachem zaćmiłaby inne siedziby magnackie w kraju oraz przewyższyłaby bogactwem zamek w Ossolinie, będący własnością jego brata Jerzego Ossolińskiego. Na miejsce pod budowę przyszłej rezydencji wybrano północno-zachodnie zbocze niewielkiego wzgórza, otoczone podmokłą zalewową doliną rzeki Koprzywianki. Nie ma pełnej zgodności co do terminu rozpoczęcia prac budowlanych, ale orientacyjnie można przyjąć rok 1621 za początek budowy. Do nadzoru nad całością prac zatrudniono szwajcarskiego architekta Wawrzyńca Senesa. Prawdopodobnie jednak autorem projektu był ktoś inny i z pewnym prawdopodobieństwem można zakładać, że mógł nim być sam Krzysztof Ossoliński.
Budowę zapoczątkowały prace ziemne polegające na splantowaniu części południowej wzgórza oraz zdjęciu warstwy ziemi pokrywającej skalne podłoże i podmurowaniu go w części północnej, dzięki czemu otrzymano rozległy spłaszczony teren pod przyszłą budowę. Wznoszenie ogromnej ufortyfikowanej rezydencji zapewne przebiegało etapami. Prawdopodobnie w pierwszym etapie budowy zakończonym w 1631 roku powstał zasadniczy zrąb pięciobocznej fortyfikacji ze skrzydłami bocznymi i bramą wjazdową. Natomiast w drugim etapie zakończonym w roku 1644 wzniesiono monumentalny pałac. Po zakończeniu budowy fortyfikacji i pałacu założono ogromny park usytuowany poprzecznie do osi zamku i ulokowany poza obrębem murów i wałów po stronie północno-zachodniej założenia. Zasadniczy zrąb założenia powstał na planie regularnego, nieco wydłużonego pięcioboku. Otoczony został wałem ziemnym wzmocnionym kamiennym murem oporowym z bastionami na styku ramion pięcioboku. Koroną wału poprowadzono drogę wałową, łączoną stanowiska tzw. Ławy strzeleckie, wzmocnione murowanymi przedpiersiami. W narożach założenia znajdowały się bastiony, z których cztery wypełnione były ziemią. Natomiast piąty, północny z charakterystycznie ściętym narożnikiem, wyposażony był w głębokie kazamaty. Bastiony po stronie południowej założenia wyposażone były w ziemne kawaliery, przeznaczone na stanowiska artyleryjskie. Takie ich umiejscowienie umożliwiało skuteczną obronę przedpola od strony wjazdu do zamku. Bastiony nosiły charakterystyczne nazwy własne. Numer 3. Zamek Chojnik w Sobieszowie. Zamek Chojnik w Sobieszowie jest jedną z najbardziej znanych ruin zamkowych na Dolnym Śląsku i jednocześnie najczęściej odwiedzanych, przede wszystkim z powodu świetnej lokalizacji na szczycie dużego wzgórza Chojnik, blisko Szklarskiej Poręby Jeleniej Góry oraz możliwość podziwiania widoków karkonoskich z wieży zamku. Do budowli wiodą dwa szlaki, tak dla amatorów pieszej wędrówki, jak i rowerzystów. Ci pierwsi mogą w czasie wspinaczki spenetrować leżącą na szlaku jaskinię przemytników. Zamek Chojnik pobudowany został w IX wieku przez księcia Bolka II i stanowił jeden z elementów fortyfikacji granic jego księstwa. Kolejnym włodarzem zamku był ród Schaffgotschów, który dokonał przebudowy obiektu w renesansowym stylu. Do czasu wielkiego pożaru w 1675 roku zamek Chojnik był główną siedzibą Schaffgotschów. Po pożarze zamek nie został odnowiony. Dzisiaj udostępniany jest do zwiedzania. Zwiedzający zamek mogą zobaczyć pręgierz, posłuchać legend m.in. o Kunegundzie, postrzelać z kuszy i wspiąć się na wieżę zamkową, skąd rozciąga się malownicza panorama Kotliny Jeleniogórskiej i Karkonoszy.
Obecnie w zamku ma swoją siedzibę Stowarzyszenie Bractwa Rycerskiego Zamku Chojnik, które corocznie w sierpniu urządza rycerski turniej kuszniczy o Złoty Bełt Chojnika. W murach zamku znajduje się karczma, gdzie serwowane są tylko posiłki. Część noclegowa została przeznaczona do remontu. W sezonie letnim można zakupić pamiątki na poustawianych w pobliżu schroniska straganach. Ci, którzy chcą zwiedzić zamek, powinni kierować się z centrum Jeleniej Góry do południowej dzielnicy miasta Sobieszowa, leżącego na trasie Karpacz-Szklarska Poręba. Zamek znajduje się na terenie Karkonoskiego Parku Narodowego. W związku z tym należy również wziąć pod uwagę konieczność uiszczenia opłaty za wejście na teren parku. Numer 2. Zamek Królewski w Warszawie. To dawna rezydencja książąt mazowieckich. Z chwilą przeniesienia stolicy z Krakowa stał się siedzibą króla oraz władz. Podczas II wojny światowej został całkowicie zburzony. Odbudowano go w latach 1971 i 1988, wykorzystując ocalałe fragmenty. Dziś charakterystyczna bryła zamku z wieżą zegarową, z której codziennie o godzinie 11:15 odgrywany jest hejnał, otwiera drogę na Starówkę. Atrakcjami muzeum są dwa oryginalne obrazy Rembrandta: Dziewczyna w ramie obrazu i Uczony przy pulpicie oraz prace Bernarda Bellotta, zwanego Canaletto, nadwornego malarza ostatniego króla Polski Stanisława Augusta Poniatowskiego. Obrazy Canaletta były bezcenną pomocą przy powojennej odbudowie miasta. Wchodząc do Zamku Królewskiego od strony Wisły znajdziemy w nim odnowione arkady Kubickiego, które wspierały skarpę z zamkiem, nadając zarazem monumentalny kształt ogrodowej elewacji. Po powstaniu w 1831 roku przekształcono je na stajnie i koszary, a potem na garaże. Arkady są oryginalną budowlą, która nie została zniszczona podczas II wojny światowej. Obecnie można tutaj zobaczyć wystawę archeologiczną i stację dworską. Zamek Królewski i jego okolice zapisały się też w historii Polski. To właśnie na pierwszym piętrze Zamku Królewskiego w Warszawie w sali senatorskiej w 1971 roku uchwalono Konstytucję 3 maja. Posłowie przechodzili z sali poselskiej i później mieliśmy wspólne obrady obu izb już w sali senatorskiej. Więc to musiało być dosyć duże pomieszczenie. Pamiętajmy jednak, że większość posłów nie miała szans, żeby tam się pojawić w momencie zaprzysiężenia konstytucji. Nie zdążyli wrócić ze świąt Wielkiej Nocy. W Zamku Królewskim w Warszawie zobaczyć można m.in. sale królewskie powstałe dla króla Stanisława Augusta Poniatowskiego oraz sale sejmowe. Najznakomitsza jest sala tronowa w czerwonym aksamicie i złotej dekoracji. Warte zobaczenia są też sala rycerska oraz sala balowa z największym w Polsce plafonem. Wśród stałych ekspozycji są też galeria malarstwa, rzeźby i sztuki zdobniczej, apartament księcia Józefa w pałacu pod Blachą, multimedialna wystawa Zniszczenie i odbudowa zamku.
gabinet numizmatyczny czy kolekcja kobierców wschodnich. Numer 1. Zamek Królewski na Wawelu w Krakowie. Zamek Królewski to renesansowy zabytek i najsłynniejszy zamek w Polsce, a katedra wawelska to największa polska świątynia. Wawel położony jest na malowniczym wzgórzu, otoczony murami obronnymi, a u jego stóp płynie Wisła. Odwiedzając to historyczne miejsce, docenimy nie tylko jego wyjątkowość, ale i znajdujące się tutaj liczne zabytki. Wawel jest bowiem kompleksem wielu kaplic, kościołów i komnat, w których mieszczą się cenne zabytki gromadzone przez stulecia. Najstarsze zabudowania powstały w XI wieku za panowania Bolesława Chrobrego. Współczesny renesansowy styl budowli zawdzięczamy królowi Zygmuntowi Staremu. Wawel to szczególne miejsce w świadomości Polaków. Przez długie lata to stamtąd władcy rządzili państwem, a po przeniesieniu stolicy do Warszawy Wawel stał się miejscem koronacji i pochówku królów. W czasie zaborów zaś Wawel funkcjonował w świadomości Polaków jako symbol minionej potęgi państwa polskiego. Pierwsze miejsce pochówku Polaków szczególnie zasłużonych dla ojczyzny, dziś Zamek Królewski w Krakowie wpisany jest na pierwszą listę UNESCO i jest jednym z ważniejszych zabytków w Polsce. Wnętrze Wawelu zdobią kosztowne posągi, ołtarze, obrazy i malowidła przedstawiające historię człowieczeństwa począwszy od czasów prehistorycznych. Najcenniejsze zabytki w Wawelu umieszczone są w skarbcu katedralnym. Liczne szaty i naczynia liturgiczne, krzyże, klejnoty i insygnia królewskie, relikwiarze gromadzone przez całe stulecia panowania na Wawelu władców polskich stanowią nieoszacowany skarb narodowy. Katedra Wawelska to jedna z najstarszych budowli Wawelu. To miejsce koronacji i pochówku królów polskich. Do dziś możemy podziwiać liczne sarkofagi, epitafia i płyty wmurowane w posadzkę. W kościele katedralnym na Wawelu pochowani są królowie Polski od Władysława I Łokietka do Augusta II Mocnego. Łącznie na Wawelu pochowanych jest 19 królów i wiele osób z rodzin królewskich, jak również prezydent Kaczyński. Zamek był na przestrzeni wieków wielokrotnie rozbudowywany i odnawiany. Liczne pożary, grabieże i przemarsze obcych wojsk połączone ze zniszczeniem rezydencji powodowały, iż obiekt wielokrotnie odbudowywano w nowych stylach architektonicznych oraz remontowano jego szatę zewnętrzną, a także przekształcano i zmieniano wygląd i wyposażenie wnętrz. I tym oto sposobem dobrnęliśmy do końca materiału. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, jeżeli film Wam się spodobał. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału i obejrzenia naszych poprzednich filmów. Do zobaczenia, cześć!